Witajcie moi drodzy, witamy w nowym odcinku. Rozpoczynamy <laughs> wyprawę, czy wyprawę. Weekendzik w Hiszpanii. Zabieramy was tym razem do Madziu?
Alicante!
Także lecimy. To już chyba tradycja, że mamy problem z dojazdem do hotelu po przylocie. Tym razem nasz autobus nie przyjechał, bo dzisiaj akurat, akurat dzisiaj muszą strajkować, ale dogadaliśmy się tutaj z takimi babeczkami, podzieliliśmy koszty Ubera i jesteśmy w hotelu. Jesteśmy już po pierwszej nocy w naszej kapsule. Rozpoczynamy dzień od kawki w lokalnej kawiarni. Jest i Fancia, która opowie nam, jak jej się podoba nocka. Trzymaj.
A możesz mnie nagrywać. E, nocka w kapsule. Nie wiem, kto co lubi, ale ja zdecydowanie nie lubię takich klaustrofobicznych klimatów. Wszystko się trzęsło, wszystko skrzypiało. Masakra.
My już jesteśmy po kawce. Zaszliśmy tutaj do Mercadony po jakąś wodę, może jakiś owocek, coś przekąsić, żeby była siła na dalsze zwiedzanie. Zobaczenie marketu było jedną z naszych atrakcji. Lecimy teraz dalej. Wybieramy się, aby zobaczyć.
Zamek Świętej Barbary. Trzeba wleźć po schodach.
Inez Beats on the track.
Dogrywka jeszcze na temat zamku, bo pokazaliśmy widoczki, ale nic o nim nie opowiedzieliśmy, także Madziu,
No to słuchajcie, zamek zbudowali w dziewiątym wieku Maurowie, wtedy nim rządzili, ale w trzynastym wieku z kolei przejęli go chrześcijanie.
a dlaczego nazywa się Świętej Barbary?
No, nazywa się Świętej Barbary dlatego, że czwartego grudnia chrześcijanie przejęli ten zamek, a to jest święto Barbary i dlatego na jej cześć tak go nazwali.
Chodzimy i zwiedzamy sobie piękne, wąskie uliczki Alicante. Dotarliśmy do ulicy z grzybkami. Jesteśmy już po obiadku w fancy knajpie. Musimy trochę odpocząć, bo założyliśmy sobie właśnie, że podczas tego wyjazdu odpoczniemy, a tak naprawdę zrobiliśmy już, jak patrzę na zegarek, dwadzieścia kilometrów na nogach. Także teraz co? Jesteśmy sobie w parku niedaleko plaży i posiłkujemy się Don Szymonkiem, win-, winkiem z kartonu. Smacznego!
Polecam!
Mewy złodziejki dopadły tutaj dziewczyny, zabrały chipsy i przekąski. Normalna szajka.
Zaraz zabiorę portfel.
Ta, no patrzcie jak walczą. Dziewczyny tu siedzą, nie mogą na własnym ręczniku usiąść. Moi drodzy, no i jesteśmy już z powrotem w naszej kapsule. Ten dzień dobiega do końca. Jesteśmy umordowani. Zrobiliśmy dwadzieścia trzy kilometry dzisiaj na nogach, także bardzo intensywnie. I co? Do usłyszenia jutro. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejny dzień. Już, my już przy kawce. Za chwilę zjemy jakieś śniadanko i zwiedzamy. No i trzeba się jeszcze wymeldować z kapsuł. Ogarnęliśmy sobie śniadanko z Mercadonki. Na bogato kanapka pełna z salami. Madzio, jak ci smakuje?
Pycha.
No i co? Oddaliśmy już kartę do naszej kapsuły. Plecaki spakowane. Odlot mamy za jakieś dwanaście godzin, także rozpoczynamy po, po raz kolejny tułaczkę na mieście. Zwiedzamy sobie Alicante, poboczne uliczki. Odeszliśmy trochę od centrum, ale zachciało nam się troszkę pić, to sobie przycupnęliśmy na małe piwko.
Co jemy?
Trafiło na chińskie. Ciężko dostać paellę w Hiszpanii. Jednym z naszych ostatnich punktów, jak nie ostatnim z atrakcji jest palmiarnia w Alicante. Także co nieco tutaj pokażemy. Na przykład takie widoczki. I tak sobie idziemy, idziemy i tak odeszliśmy już taki kawał od centrum, że nam się restauracje pokończyły. Nie udało nam się spróbować paelli. Na, na szczęście jest Mercadonka, która oferuje takie dania gotowe. Jak to smakuje?
Dobre.
Dobre. Jest nawet taki kącik tutaj. Można sobie wziąć kubeczek, podgrzeć to wszystko. Całkiem fajnie.
Polecam.
Jedzonko zjedli, coś tam wypili w Mercadonie. No i musimy zbierać się w kierunku lotniska. Także spacerujemy w jego kierunku. Na szczęście widoczek jest całkiem sympatyczny po drodze. Patrzcie.
No i tak sobie idziemy. No i moi drodzy, nasz spacerek <laughs> w kierunku lotniska i innych atrakcji dobiega końca. Udało nam się dojść, nogi wchodzą, nie powiem już gdzie, ale dotarliśmy, także tutaj jesteśmy już na lotnisku i kończy się nasza przygoda z Alicante, nasz city break, także dziękujemy za oglądanie i
Widzimy się w kolejnym odcinku.
pozdrawiamy.